Jest świetnie, kiedy masz kolegę, który odda ci ostatni kawałek. A jeszcze lepiej, kiedy oboje jesteście na tym samym poziomie. Mmm, ale pyszniutkie ciasto. Tymek i Czarek dobrze się bawią. Czy może być coś lepszego niż wspólna przejażdżka na rowerze? Nawet jeśli to nie jest rower dla dwojga. Ale zabawa! Ej, nie godziłem się na to! Moment, zapomniałeś czegoś! Ruszaj, mój wierny rumaku! O, co to było? Niezły trik, kumplu. A no tak, piątka! Ruszamy! Przed nami wspaniałe rzeczy! Hej, stój, spójrz! Sklep spożywczy! Chcę coś przegryźć. Ale nie mamy pieniędzy. Musimy coś wymyślić. Tak? Tak, oczywiście. Wiem, co robić. Za mną! Jak tam chcesz. Czego szukamy? Patrz tam, on łowi. Właśnie tego potrzebujemy. Szybko, za mną. O, ale ładny dzień. Co? Do kogo on mówi? Nie wiem. Z kim rozmawiasz? Potrzebujecie czegoś? Rozumiem, on jest jakiś dziwny. Tymek, wszystko dobrze? Tak, jest dobrze. Ruszamy. Chodź, kumplu. Co za dziwaki. Tymek i Czarek mają niezły plan. Oto pytanie, co jest w czarnym pudełku? Co oni kombinują? Patrz i ucz się. Oni chyba tak na poważnie. Ups. Chwilka. Tak, na pewno są szaleni. Masz zamiar tak łowić? Tak, no ba, to świetny plan. Pułapka gotowa? Zobacz, ryba wyjdzie z wody i prosto do pudełka. Bum, i jest nasza. Super, Tymku. No ba. No to chowamy się, bo odstraszymy ofiarę. Poczekamy tutaj. Cicho. Chyba ryby nie spieszą się, żeby zostać złapane. Chłopakom kończy się cierpliwość. Co jest nie tak? Gdzie jest ryba? No tak, potrzebujemy przynęty. Mam coś. Teraz ryba będzie nasza. Jesteś geniuszem. Zaczynamy. Dobrze, teraz się uda. Mogłeś mi to dać. To nie zadziała, Tymku. Moment, dokąd idziesz? Spójrz, przynęta jest za daleko od wody. Ryby są za leniwe, żeby tak daleko po nią iść. Genialne, dlaczego nie pomyślałem o tym od razu? Tak dużo lepiej. Piona! Oni są szaleni. Czas na serową zabawę. Co mogłoby być fajniejsze? Czas na zamianę?
Powiedz ser. Cel? Pal. Jeszcze raz. O, patrz, przykleiło się. Ups, spadł. No dobrze, jeszcze raz. Kumple wybrali się na spacer. Przegrywasz. Kłamca, udało się. O, patrz, restauracja. Idealnie. Czas coś zjeść. No dalej. Co to, zamknięte? Niemożliwe. W środku słychać muzykę. Chyba jest coś nie tak z tymi drzwiami. Pomogę ci. Ciągnij mocniej. Ciągnij. To nie działa. Moment. A może z rozbiegu? Hej, Tymek, jesteś cały? Wstawaj, kumplu. Wszystko dobrze, jestem przyzwyczajony. O, patrz, tego potrzebujemy. Wyważymy te drzwi. Weź ławkę. Szykuj się. Zaczynamy. Jeszcze raz. Potrzebujemy dobrego rozbiegu. Dobrze się rozpędźmy. Gotowy? Ruszamy! Atak! Wow, co się dzieje? Z drogi! To znowu ci dziwacy. Kumplu, udało się, jesteśmy najlepsi. Ale jesteśmy silni. No tak, jesteśmy naj. Ups, też to słyszałeś? O nie, znowu się zaczyna. Nie chcą się otworzyć. Pchaj, Tymku, mocniej! Picie herbaty jest nudne. Fajniej jest zanurkować twarzą w ciasto. Papier, kamień, nożyce? O tak, ty nurkujesz. To prawdziwa przyjacielska walka. A teraz? O, remis! Nieźle, rozgryźliśmy te drzwi. Wchodzimy. Zwycięstwo! Wow, Tymek zauważył piękną nieznajomą. To dziewczyna moich marzeń. Ej, koleś, co z tobą nie tak? Na co patrzysz? Hej, straszysz mnie, obudź się! Kumplu, słyszysz mnie? Tymek go nie słyszy. On już jest w świecie romantycznych marzeń. Nieznajoma jest znudzona. Dzień dobry, moja pani. Dotrzymam ci towarzystwa. Czemu nie? Wow, w swojej głowie Tymek jest prawdziwym podrywaczem. Nie daje za wygraną. Mam dla ciebie niespodziankę. Piękna róża dla pięknej dziewczyny. To takie słodkie i nietypowe. Ale czekaj, to nie wszystko. Kolejna róża? Jest prawdziwym artystą. Ale jesteś zabawny. Co? Kolejny kwiat? To niesamowite! Jak to możliwe? Kelner, romantyczna kolacja dla dwojga. Już! Musicie poczekać. Powiedziałem już. Dobrze, chwilka. I gotowe. Trzeba ich krótko trzymać. Nie można inaczej.
Wasze zamówienie? O, świetnie pachnie. Spróbujmy. Mmm, niezłe. Moja pani, mogę potrzymać cię za rękę? Co ty robisz? Tymek, pomóż. Wow, on chyba szuka zaczepki, a już miałem jeść. No dobrze, sam tego chciałeś. Broń się! Co? Chodź tutaj. Czas na kung fu. A masz! O nie, to boli! Nie wiesz, z kim zadzierasz. O, Tymku, jesteś moim bohaterem. Kucharz? Tymek chyba ma kolejnego rywala. To nic, wystarczy dla wszystkich. Chodź tu i pokaż, co potrafisz. Najpierw pokażę ci moje popisowe techniki. To wszystko. Zobacz, jak to się robi. I co? Poddajesz się? O nie! Chodź tu, nie poddam się bez walki. Niezły cios. A teraz szykuj się na swój koniec. Bum! No, to było fajne. Jesteś bezpieczna, moja pani. Jesteś niesamowity. To nic, twoje zdrowie. Mogę cię pocałować? Ej, co ty robisz? Oszalałeś? Chcesz pocałować dziewczynę przy stoliku, nie mnie. W drogę! Dawaj, dasz radę! Muszę iść do łazienki. Stój! Ruszaj, mówię! Mój kolega zdobędzie tę dziewczynę. Hej, ostrożnie! E, cześć. Mogę się dosiąść? E, może lepiej nie? Ale on nie przyjmie odmowy. Miła kafejka. Co on robi? Ale to dziwne. O, orzeszki! Zobacz, co potrafię. Tak, to bardzo ciekawe. No, lata treningu. On ma nierówno pod sufitem. Chcesz spróbować? Nie, nie dziękuję. No już, nie bój się. Spodoba ci się. Łap! Co ty wyprawiasz? Boli! Wiesz co? Wynoś się stąd. Co za szaleństwo. Będę miała siniaka. Ojejciu, wypędziła mnie. Tak mi smutno. Uspokój się, kumplu. To nieważne. Wracajmy do domu. Muszę wziąć prysznic. Muszę zmyć łzy. Stój, mam lepszy pomysł. Zobacz, co mam. Dziewczyny uwielbiają chłopaków z poczuciem humoru. No już, pokaż, co potrafisz. Super, kumplu. Spodobają jej się twoje dowcipy. Znowu ty? Mówiłam, żebyś znikał. Nie tak szybko. Najpierw ci coś pokażę.
Czy to nie super? O, on serio jest szalony. Lubisz hot dogi i trochę orzeszków? No, to śmieszne. Pierwszy raz widzę coś takiego. To niesamowite. Koniec tego dobrego. Mam dość. Wychodzę.
Hmm?
Znowu nie zadziałało? Ej, co jest nie tak? Zniknęła. Nie smuć się. Zostaw ją. Razem możemy się dobrze bawić. Spójrz, rób co ja robię. Rządzisz, ale to jest fajne.
Hmm?
Spójrz, tutaj coś jest. Walizka? Wow, pieniądze! Dużo pieniędzy. Kumplu, chyba jesteśmy bogaci. Moment, to pieniądze mojej wybranki serca. Musimy je oddać. Podobał ci się nasz filmik o naszych nierozłącznych dziwakach? Jesteś ciekawy, co będzie dalej? Napisz nam o tym w komentarzu. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić innych śmiesznych skeczy od Troom Troom Select.